Mamy takie zadanie. Oblicz wartość wyrażenia dla u równego minus jeden i w równego dwa. Co to znaczy? Że w miejsce litery U i w miejsce litery W musimy podstawić te wartości liczbowe. A zatem zaczynamy. trzy razy, jak nie ma między literką a liczbą żadnego znaku, to znaczy, że jest mnożenie. U, czyli minus jeden, dodać dwa razy W, czyli dwa i odjąć pięć. No i musimy obliczyć wartość tego wyrażenia. trzy razy minus jeden to jest minus trzy, dwa razy dwa dodać cztery i przepisujemy odjąć pięć. To się równa. Minus trzy dodać cztery to jest jeden. jeden odjąć pięć mamy minus cztery. Zmienimy sobie kolor, żeby tu było widać kolejny przykład. Tutaj mamy tak siedem, to z tym nic nie zrobię, przepisuję, odjąć dwa razy, zamiast u wstawiam minus jeden razy w, czyli dwa. To się równa. siedem przepisuję. Tutaj mamy minus dwa razy minus jeden, no to wiadomo, że dwie liczby ujemne pomnożone dadzą dodatnią. dwa razy jeden jest dwa i razy dwa cztery. siedem dodać cztery będzie jedenaście. Kolejny przykład. U dodać w trzecich. U, czyli minus jeden, dodać W, wstawiam, czyli dwa i w mianowniku mam trzy. Minus jedna cała dodać dwie trzecie, no możemy to zamienić na minus trzy trzecie, dodać dwie trzecie, ale pewnie większość z Was z pamięci zauważy, że to będzie minus jedna trzecia. No i kolejny przykład. Co tu mamy? Otwieramy nawias i wstawiamy dwa razy. Zamiast w wstawimy dwójkę, odjąć trzy razy zamiast u minus jeden, zamknę nawias, podzielić przez dwa. To się równa. dwa razy dwa mamy cztery, Minus trzy razy minus jeden będzie dodać trzy i podzielić na dwa. To będzie tak. trzy dodać cztery, najpierw w nawiasie mamy siedem, podzielić na dwa, a zatem trzy i pięć dziesiątych. No i ostatni przykład tutaj. osiem minus i mamy za U wstawić minus jeden przez dwa razy dwa, bo tyle wynosi W. osiem minus i minus da nam plus, osiem plus jeden będzie dziewięć, a w mianowniku dwa razy dwa cztery. Mamy dziewięć czwartych, czyli dwie całe i jedna czwarta. W ten sposób obliczamy wartości liczbowe wyrażeń algebraicznych.